Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów. Gość Radia Sport Polonia Dominik Czaja, polski wioślarz, wicemistrz świata i wicemistrz Europy na naszej antenie. Witamy bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Tradycyjnie, jak zawsze pytanie, czemu akurat y, wioślarstwo, czemu akurat ta dyscyplina, jak to się wszystko zaczęło u pana?
Trenować zacząłem w dwa tysiące dziewiątym roku w Krakowie, w dużej mierze za sprawą mojego brata, który też kiedyś wiosłował i, i, i to on pokazał mi ten sport. Zaszczepił we mnie takiego bakcyla i, i chęć wiosłowania. Wytłumaczył mi wszystko. Potem poszliśmy na przystań tutaj w Krakowie, no i tak się zaczęła moja przygoda, która trwa do, do dziś.
Czy brat nadal pozostał w tej dyscyplinie?
Nie, nie, nie. Brat, brat odszedł od dyscypliny przed tym, jak ja zacząłem trenować, ponieważ dzieli nas niemała różnica wieku. No i, i brat już jest takim starszym bratem, takim prawdziwym starszym bratem i to on właśnie pokazał mi to.
Wczoraj przeprowadzaliśmy wywiad z Agatą Barwińską, Saling, mistrzynią między innymi Europy, i ona też mówiła, że właśnie takiego bakcyla od siostry załapała.
Mhm.
No, siostra później zrezygnowała z dalszego uprawiania sportu, została lekarzem, a tutaj no też troszeczkę taka podobna sytuacja i historia jak u pana. jedenaście medali, dwa złote, cztery srebrne, pięć brązowych. Który tutaj najbardziej smakuje z, te, z, tego, z tej całej kolekcji?
Znaczy na pewno na, najbardziej smakował medal w dwa tysiące dziewiętnastym roku, srebrny na Mistrzostwach Świata. A myślę, że to za sprawą tego, że gwarantował on też również kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Naprawdę to było bardzo fajne osiągnięcie, zwieńczenie takiego ciężkiego sezonu, gdzie również byliśmy liderami Pucharu Świata wtedy i to było po prostu potwierdzenie takiego naszego wysokiego poziomu i, i myślę, że na pewno nie zapomnę nigdy o tym medalu.
Łódka nabiera prędkości, tak to pan stwierdził w jednym z wywiadów. No i widać, że nabiera tą prędkość, ponieważ no, zwieńczony sukces, marzenie, plan wielu sportowców, no, znaleźć się na Igrzyskach Olimpijskich i to się panu ziściło. Był pan w Tokio.
Tak, dokładnie byłem, byłem w Tokio, pływaliśmy tam na bardzo wysokim poziomie. Niestety otarliśmy się o medal.
Pobijając rekord olimpijski, tak naprawdę przegraliśmy medal brązowy o trzy dziesiąte sekundy i srebrny o pięć dziesiątych sekundy. To naprawdę bardzo wysoki poziom był na igrzyskach. No i też w pewien sposób można się cieszyć z tego wyniku, ponieważ jest się czwartym na, na igrzyskach. No ale było tak blisko, że, że warto, warto trenować i pracować ciężko dalej, żeby, żeby na kolejnych igrzyskach być już o ten krok bliżej.
Tak, no znienawidzona jest to pozycja dla sportowców. Czwarta, pan jakoś to inaczej odbiera. To zawsze jest na pewno jakiś krok do przodu, step by step i na pewno na igrzyskach już w Paryżu, które będą w Europie, a więc bardzo blisko Polski, na naszym kontynencie, to na pewno te cele i założenia będą na pewno wyższe i na pewno uda się zrealizować ten cel nadrzędny, który zawsze jest dla każdego sportowca, zdobyć medal olimpijski.
No dokładnie, na to liczę, ale nie mogę powiedzieć, bo też spełniłem jedno ze swoich marzeń, czyli po prostu samo znalezienie się na igrzyskach i, i przebywanie w wiosce olimpijskiej jest naprawdę niezapomnianym przeżyciem, które, które naprawdę, naprawdę zapiera dech w piersiach.
To na pewno i to jest nie tylko dla nas dziennikarzy niesamowite, są, towarzyszą temu emocje. A jak w Krakowie? Czy już można powiedzieć, że staje się pan coraz bardziej taką postacią publiczną? Już przestaje być pan anonimowy, jest pan już rozpoznawalny, gdzieś tam nawet już pojawiają się łowcy autografów.
Znaczy łowcy autografów y, oczywiście się pojawiają i, i bardzo dużo wysyłają też y, listów, y, żeby, żeby po prostu podpisać się na zdjęciach. Ja akurat w Krakowie nie jestem za bardzo rozpoznawalny przez to, że reprezentuję obecnie klub A Z S A W F Warszawa, którym jestem związany już od siedmiu lat. I, i właśnie myślę, że w Warszawie jestem po prostu bardziej rozpoznawalny.
Uczestniczka między innymi Tour de France, nawet i Tour de Pologne żeńskiego, Marta Lach, kiedyś powiedziała nam o swojej wierze w Boga, że bardzo dużo daje jej modlitwa, wiara w Boga, w jej sukcesach sportowych. Jak to wygląda u Pana, ponieważ Pan również opowiedział o tym epizodzie, czy też epizodzie, no, o wierze swojej, więc czy to pomaga, czy no można powiedzieć, że no, jak na razie Bóg wysłuchuje Dominika, idzie jak burza przez karierę sportową, więc no nic dodać, nic ująć.
Znaczy w moim przypadku na pewno Bóg jest, Bóg jest blisko i, i, i tak zostałem też wychowany i, i sam żyję w tym, w wierze. Ja nie mówię, czy, czy Bóg pomaga, czy nie, bo On ma naprawdę każdego w opiece i, i są osoby, które wierzą troszkę mniej, a też ich nie opuszcza na pewno, więc, więc tak to wygląda, ale fajnie jest mieć po prostu takiego przyjaciela zawsze przy sobie.
Czy jakieś mają miejsce rytuały przed pańskim startem do zawodów? Czy jakieś stare jakieś no, praktyki, które pan kultywuje?
No, staram się nie wierzyć w jakieś zabobony tego typu, ale zawsze powtarzam tą samą rozgrzewkę, która jest dopracowana do każdej minuty tak naprawdę i, i trzymam się mojego planu rozgrzewkowego i myślę, że to może być taki jedyny rytuał.
Czy Polacy, Polska w ogóle w tej dyscyplinie może mówić o pewnych sukcesach, czy jednak są reprezentacje, które są topowe, no i trudno jest w najbliższych latach dogonić tą czołówkę?
Znaczy Polska na pewno jest na bardzo wysokim poziomie w wioślarstwie, uważam, co, co pokazało ilość medali na mistrzostwach, na ostatnich mistrzostwach świata w dwa tysiące dziewiętnastym i tak naprawdę to, że przywozimy medal z każdej głównej imprezy co roku, to, to może świadczyć o tym, że, że prezentujemy bardzo dobry poziom jako kraj. Oczywiście są też kraje, które, które naprawdę są również bardzo dobre, gdzie wioślarstwo jest zaszczepione od małego i jest dużo bardziej rozpopularyzowane wśród ludzi. No i, i takie kraje też są na, na bardzo wysokim poziomie, jak Wielka Brytania, czy, czy Nowa Zelandia, czy Australia.
Tak, no dookoła mają tych akwenów, więc byłoby grzechem nie wykorzystać wody w, w uprawianiu tej wspaniałej, pięknej dyscypliny. Jak to wygląda w przypadku młodych ludzi? Czy oni się garną do tego sportu? Wiadomo, że na pewno nie jest to tania dyscyplina. I czy mamy takich, takich już adeptów tego sportu, tej dyscypliny?
No, adepci na pewno są, co może świadczyć o, o wynikach naszych juniorów na y, Mistrzostwach Europy, które odbywały się w poprzedni weekend. Tam też y, zdobyliśmy kilka medali, więc y, osoby y, są chętne, są waleczne i, i na pewno idzie to wszystko do przodu. Fakt, nie jest to takie łatwe, ponieważ wioślarstwo, tak jak mówiłem wcześniej, w Polsce nie jest aż tak rozpopularyzowane jak w innych krajach, ale, ale trenerzy robią co mogą, tworząc nabory i miejsca treningowe dla, dla nowych zawodników. Wspomniał Pan, że wioślarstwo nie jest tanią dyscypliną, ale tak naprawdę W dużej mierze klub zapewnia sprzęt zawodnikowi w postaci łódki i wioseł. No i po prostu w głównej, bardzo liczy się samo zaparcie tutaj i, i wola walki zawodnika i chęć przetrwania ciężkich okresów w karierze. Połączenie y, nauki z, z treningami to jest bardzo ciężkie, a jak się już to przetrwa, to tak naprawdę jest się coraz bliżej sukcesu.
Jak to wygląda od strony takiej marketingowej? Czy wy musicie zabiegać o tych sponsorów, czy jednak sponsorzy no, pukają do waszych drzwi, chcą was wspierać tak samo jak i Polski Związek Wioślarski?
Polski Związek Wioślarski ma sponsora generalnego w postaci spółki Skarbu Państwa Enei, Enea, więc jest to naprawdę bardzo duże wsparcie finansowe. Tak samo nasza osada czwórka podwójna jest wspierana przez osobno dodatkowo jakby przez też spółkę Skarbu Państwa K G H M Polska Miedź, więc naprawdę mamy bardzo mocnych partnerów za plecami, którzy, którzy pozwalają nam po prostu trenować na takim poziomie.
Tak, no to jednak wspomniał Pan o niesamowitych potentatach finansowych i to jest dobre, to jest dobre, że nie musicie się martwić tutaj o te kwestie finansowe, skupiacie się tylko i wyłącznie na sporcie, na tym, aby no tutaj iść coraz wyżej. Zapytam tak z przekąsem, czego można życzyć jeszcze Panu, Panie Dominiku?
No, myślę, że można mi życzyć upragnionego medalu olimpijskiego na następnych igrzyskach i dużo zdrowia.
I I tego, i tego życzymy również zdrowia, cała redakcja Radia Sport Polonia i nasi słuchacze, którzy słuchają nas na całym Bożym świecie, więc niech Bóg wspiera Pana, niech w tych wielkich dążeniach, niech jednak zawsze będzie ten duch, któremu zawsze możemy się tutaj oddać i to jest najważniejsze, że jeżeli za nami jest coś wyższego, to wszelkiego rodzaju trudności, które spotykamy na drodze do osiągania sukcesów sportowych, zawsze jakoś inaczej to przechodzimy.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również. Moim Państwa gościem był Dominik Czaja, wicemistrz świata i wicemistrz Europy w wioślarstwie. Więc jak słyszeliście, no, te wioślarstwo jak na razie na naszej antenie dominuje, ale miejmy nadzieję, że będziemy za chwilę wchodzić coraz bardziej w tą strefę medalową Igrzysk Olimpijskich, a więc już w najbliższym czasie nasi medaliści olimpijscy na naszej antenie, a więc wywiady, będziecie mogli usłyszeć, jak zdobywali, jak przeżywali medale, które były im zawieszane na szyi, jak przeżywali chociażby hymny Mazurka Dąbrowskiego na olimpiadzie, no i kiedy uczestniczyli w tym właśnie pochodzie na inaugurację Igrzysk Olimpijskich, kiedy to mm, idzie się wśród tych tłumów, no może nie w tym roku w Tokio były te tłumy na stadionach, ale kiedy właśnie można pójść razem z, całymi, z całą grupą polskich sportowców i nie tylko, i uczestniczyć w tej wspaniałej sportowej paradzie na e, olimpijskim e, arenach. To tyle, pozdrawiamy i zapraszamy do kolejnych wywiadów z naszymi wspaniałymi polskimi sportowcami.